A dziś będzie o potencjalnym konflikcie w świecie Formuły 1, ale też o walce o władzę, bo w sprawie wejścia kolejnej ekipy do Królowej Motorsportu dzieją się rzeczy dziwne. Będzie też o wejściu pana Montoyi do ekipy Red Bulla, a także o dyrekcji wyścigowej, bo poznaliśmy trochę planów w kontekście właśnie dyrekcji wyścigowej na sezon 2023. Nie ma zatem na co czekać, zaczynamy kolejny ósmy bieg. A na początek słowo o rajdzie Dakar, bo partnerem tego odcinka jest marka Diverse, która jako pierwsza marka odzieżowa i pierwsza polska firma w historii oficjalnie współpracuje z organizatorem rajdu Dakar, czyli z ASO. Diverse jest partnerem technicznym. No i w ramach tej kooperacji powstała dedykowana kolekcja Dext Dakar. I marka Diverse zapewnia ubrania pracownikom technicznym rajdu Dakar i członkom teamu. Polecam Wam tę kolekcję. W przypiętym komentarzu i w opisie filmu macie link do tejże kolekcji, w której jest między innymi właśnie taka koszulka i gorące polecanko z mojej strony. No i polecam Wam też oczywiście śledzenie rajdu Dakar, bo tam klasycznie, jak co roku, dzieją się rzeczy naprawdę niebywałe. Jedna z moich ulubionych historii, jeśli chodzi o ten sezon, to to, co się wydarzyło na wtorkowym etapie, a rzecz dotyczyła Carlosa Sainza. Carlosa Sainza seniora oczywiście, który to zdachował swój samochód, poczuł ból w klatce piersiowej, więc przyleciał po niego helikopter medyczny, zabrał go do szpitala, ale w trakcie tej podróży helikopterem Carlos Sainz senior stwierdził, że nie, on jednak wróci do swojego samochodu i poczeka na pomoc techniczną, na ciężarówkę serwisową, by móc jeszcze wrócić do rywalizacji. Więc <laughs> sytuacja kuriozalna. Ostatecznie i tak tego samochodu nie udało się naprawić na tyle, żeby Sainz kontynuował rywalizację. On i tak już w walce o jakieś bardzo wysokie lokaty się nie liczył, no ale to mniej więcej pokazuje, jaka atmosfera panuje na tym rajdzie, co tam się dzieje, jakie dziwne historie tam się czasami wydarzają, więc w tym okresie, w którym motorsportu w tym naszym ulubionym wydaniu, czyli w wydaniu wyścigowym nie mamy, to Dakar jest świetną na to receptą. A co do wyścigów, no to już przechodzę do omówienia najważniejszych tematów z ostatnich dni. Zaczynam od wątku polskiego, polsko-brytyjskiego. Roman Biliński, słuchajcie, czyli nasz kierowca, o którym kiedyś nagrywałem odcinek, zostaje w ekipie Trident i zostaje w serii Freka na przyszły sezon. Seria Freka to jest ten ostatni stopień przed wejściem już do F3. Roman Biliński ma być liderem zespołu, tak napisano w oficjalnej informacji prasowej. Nie wiemy jeszcze, kto będzie jego zespołowymi kolegami. Na te informacje wciąż czekamy, no ale biorąc pod uwagę obecną drabinę i to, że Kacper Sztuka i Tymek Kucharczyk do Freki nie przejdą na 99,9%, to Roman Biliński pozostaje najwyżej sklasyfikowanym teraz juniorem, jeśli chodzi o tę drabinę w drodze na sam szczyt. Zatem trzymamy kciuki za Romka. No a w Red Bullu, słuchajcie, zatrudnili kolejnego kierowcę do swojej akademii. Współpracował ten kierowca już z nimi wcześniej, ale teraz został właśnie tak oficjalnie do całej akademii włączony, a mowa o Sebastianie Montoyi. Tak, tak, to jest z tych Montoyów. Sebastian Montoya zresztą w poprzednim sezonie jeździł tam, gdzie Roman Biliński, czyli we Frece i radził sobie przeciętnie. Tak naprawdę jego najlepszy wynik w sezonie był gorszy od wyniku Romka Bilińskiego, ale w klasyfikacji sezonu Montoya był wyżej. Wcześniej były całkiem dobre wyniki we włoskiej F4, między innymi teraz będzie jeździł w F3. To kolejny kierowca, którego Akademia Red Bulla pozyskała w ostatnim czasie. No a słynny tata, czyli Juan Pablo, twierdzi, że Sebastian będzie lepszym od niego kierowcą. No cóż ma mówić jego tata, który też przy okazji mu tam trochę będzie i trochę już menedżeruje. No i jakiś czas temu też Wam już mówiłem o tym, a w zasadzie nie ja, tylko tata Kacpra Sztuki, czyli Łukasz Sztuka, jak to wygląda z tymi akademiami. Często zawodnicy po prostu za to płacą, żeby w takich akademiach się znaleźć. No a jeśli chodzi o kierowców juniorskich, to jeszcze jedna ważna informacja w kontekście Formuły 1. Jeśli nie znacie takiego kierowcy, który nazywa się Franco Colapinto, to powinniście się z nim zaznajomić, bo to zawodnik, który przebojem wdarł się do F3, w swoim debiucie zdobył pole position, później miał na koncie zwycięstwa w tym pierwszym sezonie. Jest to kierowca z Argentyny, który został teraz juniorem Williamsa. Williams się nim zaopiekował. To kolejny kierowca, który będzie w gronie juniorów Williamsa. Mamy tam też Jamie Chadwick, mamy Roya Nissanego i mamy Zacka O'Sullivana, też Brytyjczyka z F3. No i to ciekawe tutaj ciekawy kierunek, jeśli chodzi o pozyskanie właśnie Franco Colapinto. Ten rynek południowoamerykański nie jest jakoś godnie, wystarczająco godnie, mam wrażenie, reprezentowany na najwyższym szczeblu w wyścigach, ale Franco naprawdę pokazuje się ze świetnej strony. Kiedyś o tym mówił Sergio Perez, że on miał wrażenie na wielu etapach swojej kariery, że jako kierowca z Ameryki Południowej, jako kierowca nie z Europy, był traktowany gorzej ze względu na swoje pochodzenie, że trochę z przymrużeniem oka na niego patrzyli. Tam południowiec gdzieś z dalekich krajów, no to tutaj w naszym europejskim świecie nie będzie się tak świetnie odnajdywał. A Sergio Perez pokazał wszystkim gest Kozakiewicza i radzi sobie naprawdę świetnie. Czy świetnie radzili sobie dyrektorzy wyścigów, jeśli chodzi o Formułę 1 w sezonie 2022? No nie, było ich dwóch i już zdradził nam Mohamed Ben Sulayem, że w przyszłym sezonie też nie będzie tylko jednego dyrektora wyścigowego. Był briefing z Ben Sulayemem na rajdzie Dakar, no i na tymże briefingu szef FIA powiedział, że nie można mieć tylko jednego dyrektora wyścigu, no bo co jak mu się coś stanie, musimy mieć kogoś, kto będzie też oprócz niego tę rolę sprawował. Akurat Przez wiele lat był jeden dyrektor wyścigowy w Formule 1 i to działało. Miał swoich pomocników, którzy w razie czego go mogli zastąpić i to działało, więc nie wiem, dlaczego nie może być jednego dyrektora wyścigu. Myślę, że mogłoby to się udać, ale okej, taki jest tutaj pomysł, mimo przecież protestów kierowców, bo oni mówili wielokrotnie, że to jest dziwna sytuacja, kiedy na briefingu rozmawiasz na jednym wyścigu z jednym dyrektorem, później na kolejnym wyścigu z innym, to się miesza, ale okej. Oni cały czas szkolą w FIA potencjalnych nowych dyrektorów, no i też jeśli chodzi o Nilsa Witticha, to portal Race Fans dostał potwierdzenie z FIA, że Nils Wittich zostanie w tej roli na przyszły sezon. Nie wiemy, co z drugim dyrektorem, Eduardo Freitasem, czy on będzie też na przyszły sezon, czy może ktoś go zastąpi, ale Nils Wittich ma na kolejny sezon zostać. Powoli zbliżamy się do omówienia sytuacji z Andrettim i omówienia tego, co wokół tego <laughs> się dzieje, a dzieją się rzeczy naprawdę ciekawe, ale jeszcze jedna wypowiedź Ben Sulayema, to też z tego briefingu dakarowego. Odniósł się Ben Sulayem do tego, o czym Wam mówiłem ostatnio, czyli do tego zapisu w regulaminach, że kierowcy, aby wygłosić jakieś prywatne poglądy, poglądy dotyczące religii, orientacji seksualnej itd., itd., będą musieli mieć oficjalną zgodę na to ze strony FIA. No i Ben Sulayem został o to zapytany, powiedział, że nie chcemy, by FIA była platformą do głoszenia prywatnych poglądów, chcemy to oddzielić od sportu. Co kierowca potrafi robić najlepiej? Prowadzić samochód. Są w tym świetni, tworzą ten biznes, robią show, są gwiazdami. Nikt im w tym nie przeszkadza. Są inne platformy, by wyrazić to, co chcą. Każdy może też przejść po prostu przez oficjalny proces FIA. Ben Sulayem powiedział też, na co mogą liczyć kierowcy, jeśli złamią ten zakaz. Powiedział, że po prostu sędziowie będą o tym decydować i jakieś kary za to będą. Zobaczymy, co się wokół tego będzie działo. Ja nie jestem chyba jakimś super zwolennikiem tego rozwiązania, bo wydaje mi się, że w poprzednim rozdaniu bez tego zapisu to działało ok. Jak któryś kierowca chciał zabrać głos, to zabierał i ja nie mam jakiegoś wrażenia, że to tak bardzo niszczyło po prostu świat Formuły 1 czy interesy organizatorów. Nie, a teraz, kiedy jakiś kierowca będzie chciał zabrać głos, zwróci się do FIA na przykład przed wyjazdem do Kataru, jeden czy dwóch zawodników, podejrzewam taki Lewis Hamilton, pójdzie i powie, słuchajcie, ja chcę powiedzieć chcę tutaj założyć koszulkę tam wspierającą osobę LGBT. Oni powiedzą, nie, absolutnie nie zgadzamy się na to, w Katarze nie będziesz tego robił, bo tu jest inna kultura i tak dalej. To wydaje mi się, że organizatorom tego wyścigu więcej jakby negatywnego PR-u i więcej negatywnego szumu zrobi to, że ktoś tego zabroni, niż to, żeby on się pojawił na tym gridzie w tej koszulce. Tak jak się pojawił, nie wiem, Sebastian Vettel na Węgrzech, pojawił się, okej, trochę o tym było mowy i tyle, a teraz będzie to jeszcze bardziej wałkowane, więc nie wiem, czy efekt, jakby biorąc pod uwagę polityczny efekt, który chyba chce osiągnąć Ben Sulayem, czy nie będzie odwrotny, ale może się mylę i też czekam na Wasze zdanie w tej sprawie. No a ja teraz przechodzę do tematu najważniejszego tego odcinka, czyli do tematu wejścia Andrettiego i Cadillaca do Formuły 1.
W niedzielę Mohamed Ben Sulayem napisał na Twitterze, już po tym jak Andretti i Cadillac ogłosili, że chcą wejść, już po tym jak wcześniej FIA też napisała, że uchyla drzwi nowym zespołom. Ben Sulayem nic z tego nizowego na swoim prywatnym koncie napisał na Twitterze: jestem zaskoczony nieprzyjazną reakcją na informację o zainteresowaniu Cadillaca i Andrettiego. Powinniśmy wspierać takie inicjatywy autorstwa światowych koncernów i doświadczonych w motorsporcie osób, takich jak Andretti. No i to ciekawe, bo on napisał, że jest zaskoczony nieprzyjazną reakcją na informację, ale oficjalnie i publicznie nikt się na ten temat negatywnie nie wypowiadał ze strony zespołów. W ogóle czegoś takiego nie było. Wcześniej, jeszcze zanim to zostało oficjalnie ogłoszone, no to tak, przez cały sezon słyszeliśmy, że Andretti jest B i nie powinien wchodzić do F1, ale w ostatnich dniach wcale nie. Więc no, trochę tutaj Mohamed zdradził chyba jakieś zakulisowe rozmowy czy zakulisowe sygnały od poszczególnych ekip F1. Więc to jest jedna ciekawa, dziwna trochę sprawa. Druga jest taka, że poszły totalnie jakby kontrolowane przecieki z wielu zespołów do mediów, tych największych, formułowych, bo nagle Motorsport.com, The Race i BBC i też Auto Motor Sport niemiecki wszystkie napisały bardzo podobne artykuły z bardzo podobnymi takimi problemami ekip, znaczy z bardzo podobnymi argumentami, które mówią, że Andretti jednak nie zasługuje na to, żeby wejść do Formuły 1, nawet z tym Cadillaciem, że to nie ma sensu. W Motorsporcie napisano o tym, że okej, powody finansowe to jest jedno, że te zespoły dostaną mniej, ale też chodzi o to, że nie podoba się zespołom ta polityczna gierka, która wokół tego się dzieje, że tu Ben Sulayem ze swojego prywatnego konta coś nagle pisze, że mówi, że Andretti to jest super opcja, żeby pojawić się w Formule 1, że Andretti mu oficjalnie dziękuje, że to jest coś nie tak. No i też we wszystkich tych artykułach pojawił się taki ciekawy argument, że Cadillac wchodząc do Formuły 1 jako prawdopodobnie, wszystko na to wskazuje, jedynie marka, która będzie sygnować może czyjeś silniki swoją nazwą, idzie trochę drogą na skróty, no bo takie Audi wyda miliony euro na to, żeby zbudować swój silnik, Mercedes wydaje miliony, Ferrari wydaje miliony, Renault wydaje miliony, a oni sobie wejdą i zapłacą dużo mniej, a będą mieli też korzyści takie same jak te zespoły, które swój silnik budowały. Tylko dlatego, że po prostu nazwą Cadillaciem czyjś silnik. I to nie powinno tak być. I tak jak w przypadku Alfa Romeo, która weszła do Saubera, to jest niefajne, że wszyscy łączą, myślą, że Alfa Romeo jest w Formule 1, a wcale nie, bo to jest po prostu nazwa Alfa Romeo i może trzeba by zabronić takiego sponsoringu. Może ktoś, kto produkuje silniki, dany zespół mają się nazywać konkretnie tak, jak naprawdę się ten zespół nazywa, czyli Sauber, a nie Alfa Romeo. No, Częściowo rozumiem tutaj tę argumentację zespołów, ale z drugiej strony jakby no, mleko dawno się już rozlało. Alfa Romeo jakby działała w taki sposób w ostatnich latach i nikomu to tak bardzo mocno nie przeszkadzało, więc nie wiem, czy to nie jest takie tutaj szukanie trochę na siłę, ale to jest ciekawe spostrzeżenie. Rzeczywiście inne zespoły dużo więcej wydają i mają podobne korzyści, ale z drugiej strony też nie zapominajmy, że ktoś, kto tylko oznacza swoją nazwą dany zespół czy dany silnik, też mam wrażenie trochę więcej ryzykuje, bo no, nie budujesz tego sam, nie masz do końca wglądu w to, jak to wszystko wygląda i czy to na pewno będzie dobre i też ryzykujesz to, że po prostu to będzie bardzo zły projekt. Będziesz ostatni przez 3 sezony po prostu ze swoją nazwą na tych silnikach i będzie klops. Jak budujesz, trochę masz większą nad tym kontrolę. No ale to trochę może naciągany argument. W każdym razie ciekaw jestem Waszego zdania na ten temat. Czy powinno się zabronić sponsorowania takim markom poszczególnych zespołów i nie powinno być tak, że Sauber nazywa się Alfą Romeo, a tak naprawdę z Alfą Romeo to ma wspólnego tylko to, że Alfa Romeo wyłożyło na to pieniądze. To jest jedna sprawa. W artykule na stronie BBC znalazło się kilka tutaj takich strzałów w kierunku Andrettiego. Pierwsza sprawa, Andretti nie zdaje sobie sprawy, jak jest skomplikowany świat Formuły 1 i nie wie, w co się tutaj pakuje. Drugi argument. Pomysł z tym, żeby mieć bazę w Stanach Zjednoczonych i tylko bazę pomocniczą w UK, to jest pomysł kompletnie nietrafiony, bez sensu i to się nie uda. Rozumiem ten argument, ale z drugiej strony no, to się Andretti najwyżej na tym wyłoży. No, jakby będzie miał trudno, bo ściągnąć z Europy specjalistów do jakiegokolwiek zespołu jest ciężko, a jeszcze im powiedzieć, dobra, to ty teraz zmieniasz swoje życie i lecisz do Stanów i pracujesz w Stanach, jeszcze ciężej. A też w Stanach nie ma 1000 inżynierów czekających na pracę, inżynierów, którzy mają doświadczenie w Formule 1, a takie doświadczenie się przyda. Argument, który pojawiał się we wszystkich tych artykułach, jest bardzo ciekawy i też jest dziwny, że akurat teraz jest nagle przywoływany. Zespoły mówią 200 milionów wpisowego dla nowego zespołu, bo tak jest ustalone. Nowy zespół musi zapłacić 200 milionów dolarów wpisowego, co zostanie podzielone jakby między ekipy, tak że nie stracą w tym pierwszym sezonie na tym, że ten zespół wejdzie. Zostanie im to jakby wyrównane, wynagrodzone. Zespoły mówią nieoficjalnie w tych przeciekach medialnych, to jest za mało. To nie powinno być 200, teraz to powinno być po tych wszystkich wzrostach Formuły 1 600 milionów, może 700. Okej, rozumiem, rzeczywiście, ale to też znowu jest za późno na takie rozmowy, bo to porozumienie Concorde, które jest podpisane obecnie i na mocy którego to się wszystko w Formule 1 dzieje, obowiązuje jeszcze przez parę lat i dopiero od 2026 będzie można to zmienić. Na razie to zostaje na niezmienionym poziomie 200 milionów dolarów. Trzeba było myśleć wcześniej. No, To i tak nie jest mało. Takich zupełnie anonimowych dziwaków to odstraszy, ale no dobra, rozumiem, że wartość wzrasta, chcą z tego zrobić zamknięty elitarny sport, 600 milionów, okej, to już będzie naprawdę zaporowa kwota, ale też pojawiały się takie sugestie, no, że w ligach amerykańskich profesjonalnych też chyba w NFL trzeba zapłacić podobne pieniądze, żeby wejść do tej najwyższej ligi. Więc to jest taki jeszcze argument. No i też pojawiają się informacje takie w tych artykułach, to też jest kontrolowany przeciek, że Ford cały czas jest zainteresowany wejściem do Red Bulla, że to Porsche cały czas tak nie zrezygnowało z wejścia, że mogą być ciekawsze opcje na ten ewentualny nowy zespół, ale Ford chce się połączyć z Red Bullem, a Porsche to na razie jakby no, nie mówi się nic, żeby był plan stworzenia swojego zespołu od zera, więc nie wiem do końca, o co chodzi, ale no pokazują, że jakby ten Cadillac spoko, no ale oni wejdą tylko marketingowo, nic nie będą robić sami. Za chwilę no to będzie odpowiedź Cadillaca i Andrettiego. No, są lepsze opcje, dajmy spokój z tym Cadillaciem. No więc słuchajcie, dzieją się ciekawe rzeczy i myślę, że jak się zacznie sezon, to się będzie kotłowało w tym padoku niesamowicie, bo ewidentnie zespoły już teraz są mocno wrogo nastawione do tego pomysłu. FIA nie jest wrogo nastawiona, a zespoły i Formuła 1 trochę też tego zespołu po prostu nie chcą. Stefano Domenicali, mówiłem Wam ostatnio, parę miesięcy temu mówił, my nie potrzebujemy nowego zespołu. Zespoły widzą też, że czasy się zmieniły, że jest inny szef FIA i trzeba politycznie tutaj wszystko na nowo rozgrywać. Widzi to też Ben Sulayem, który też chce w nowej roli sobie te poduszeczki na swojej kanapie z napisem szef motorsportu światowego odpowiednio poukładać, umościć się i tym zarządzać po swojemu, może twardą ręką, może nie twardą ręką, ale chce pokazać, że kochani, ja tu rządzę. Co prawda robi to korzystając z prywatnego Twittera, co rzeczywiście jest trochę głupie, może nie głupie, ale takie może trochę nie na miejscu, bo rzeczywiście oczekujesz od szefa motorsportu, żeby był trochę bardziej ostrożny w swoich komunikatach, a nie strzelał cyk, zapraszamy, witamy, Andretti, super, dlaczego ich nie chcecie w F1? <laughs> No, można by to inaczej, mam wrażenie, rozegrać. W każdym razie wydaje mi się, że trochę trwa walka o wpływy, o władzę, przyciąganie liny cały czas między FIA i Formułą 1, co już się działo w poprzednim sezonie. No i będzie nowe porozumienie Concorde od 2026 roku i to też wszystko jest jakby w tle z tym porozumieniem Concorde. Więc jak się wszyscy spotkają i wszyscy będą w ogniu pytań i jeszcze będą nowe informacje od Andrettiego, to się naprawdę będzie działo w padoku. Plus jakby jeszcze moje zdanie na ten temat jest takie, że nie zapominajmy, że koniec końców FIA jeszcze się i tak musi sama jakby zgodzić na to, żeby ten zespół nowy Andrettiego wszedł. Choć patrząc na to, co robi Ben Sulayem i jaki z niego płynie przekaz w tej sprawie, spodziewam się, że oni ich przyjmą, bo teraz nagle gdyby powiedzieli, a nie, nie, jednak nie spełniają Tych to jednak wychodzimy. Ben Sulayem by musiał przyznać zespołom, mieliście rację, to jednak nie jest w ogóle wiarygodny partner. No nie. Z drugiej strony, czy ja wiem, czy to jest takie gigantyczne ryzyko dla całej Formuły 1, bo zespoły też mówią, oj, oni wejdą, to z Formułą 1 coś się stanie złego, bo jak będą sobie nie radzić, to wizerunek Formuły 1 będzie gorszy i tak dalej. Kurczę, Williams 2019, Haas 2021, sezony kompletnie do zapomnienia, ten Williamsa to skandalicznie zły. I co, coś się stało w Formule 1 przez to, że ten sezon Williamsa był taki zły? No nie, najwyżej sobie Andretti przejeździ 4 lata na końcu stawki, wszyscy się będą z niego śmiali, z niego i z Cadillaca, szefowie zespołów powiedzą, a nie mówiliśmy. Wątpię, że to spowoduje, że nagle co, no, wartość Formuły 1 spadnie? Nie sądzę. Sądzę, że to bardziej jest walka o pieniądze i o wpływy, a nie rzeczywiście o wizerunek i dobro sportu. W każdym razie, już na koniec tego odcinka, spokojnie. Andretti odpowiedział w rozmowie z Forbesem, że nie jest zaskoczony tym, jak to zespoły do tego się odnoszą, tak półoficjalnie, bo to na razie było w ramach tego przecieku do mediów. Powiedział, że zespoły są chciwe i oni myślą tylko o sobie, nie o tym, co jest najlepsze dla serii. I widzę tutaj dużą różnicę, mówi Andretti, widzę tutaj dużą różnicę pomiędzy prezydentem Mohammedem a opinią tutaj szefów zespołów. Prezydent Mohammed naprawdę patrzy na przyszłość tego sportu. Słuchajcie, no miłość między Andrettim a Mohammedem po prostu kwitnie, więc to jest też bardzo ciekawe. On już teraz po prostu najlepsze ziomki, najlepsi kumple po prostu na lata. No i odniósł się też Andretti do Cadillaca, powiedział, że nie, nie, to na pewno nie będzie tylko nazwa, Cadillac naprawdę będzie bardzo mocno zaangażowany w produkcję tego samochodu. Jeśli wejdziemy w 2025 roku, to wtedy weźmiemy jeszcze stary silnik, ale od 2026 roku możemy robić różne inne rzeczy i niewykluczone jest, że będziemy jakieś duże rzeczy robić z Cadillaciem. Też przy tej okazji szefowie innych zespołów powiedzieli, znaczy szefowie, przedstawiciele, którzy robili przeciek do prasy, powiedzieli, że 2025, chłopie, to już powinieneś mieć samochód naszkicowany na 2025, my już to mamy, to jak ty chcesz w ogóle wtedy wejść do Formuły 1? Konkluzja jest taka, Michael Andretti jeszcze nie wszedł do Formuły 1, na razie chce wejść, a wszyscy już go tam nie lubią. <laughs> I to nie jest dobry start. Cały czas się mówi, że tylko Alpine, już nawet McLaren jest trochę przeciwny wejściu Andrettiego i tak naprawdę tylko Alpine, które może mu dostarczać silniki i zarobi, na ten moment jest za. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Fajna polityczna zawierucha w zimowym czasie. Zawsze mile widziana w okresie, w którym tak dużo się wcale nie dzieje. Ale dzieje się teraz i dziać się będzie, więc zapraszam Was na kolejny odcinek. Za dziś serdecznie dzięki, trzymajcie się. Cześć, cześć.